Siemanko wszystkim.
Siema, siema.
Dzień dobry. My już intensywnie od samego rana walimy w teren.
Co prawda ja jeszcze śpię. Środek nocy. <laughs> Nie.
Się przyjeżdżamy obok sztolni walimskich, które oczywiście ja tam polecam odwiedzić, mimo że komercyjne, ale dosyć ciekawe miejsce, no kawał historii.
Mm.
Nie wiem, czy będzie widać.
Jest, jest.
Jest, masz fałkę? Masz fałkę.
Okej, jest, jest.
Że idziemy sobie na dół. Zaraz jedziemy do Walimia. Takie troszeczkę, kurczę blade, zaniedbane to miasteczko, ja tak uważam.
Powinno hulać, tak jak mówiłeś wcześniej.
Powinno hulać tutaj turystycznie, ja tak uważam, przez cały,
Mm.
przez cały rok. Są turyści, bo widać tych turystów. Ale coś słabo z tymi turystami tutaj jest.
Mimo wszystko polecamy, nie? Odwiedzić to miejsce.
Polecamy, odwiedzamy, odwiedzić ten rejon jak najbardziej każdemu.
Jest przepiękny rejon. Mm.
Że dzisiaj się gdzie walimy? Dziś pójdziemy, nie wiem, szczelinie dzisiaj sobie zrobimy.
I nasza prywatna miejscówka, tak?
Tak, wieczorkiem pójdziemy wyciągnąć depozyt, który Kiki schował. Tak wygląda Walim z przejazdu.
Mm. Mam nadzieję, że depozyt na swoim miejscu. Żaden śpioch nie podkradł.
Tak, nie, no pewnie ruiny fabryki.
<laughs> Mhm. Z kościółek, nie?
Słynny kościół walimski.
Tutaj jest pochowany gościu, który wymyślił matury.
Tak, tak, w tym kościele tak.
W krypcie tu na wejściu, nie?
W krypcie gość, który wymyślił maturę. Pierwszą chyba maturę.
Pie- pierwszą na świecie, no.
Na świecie.
Egzamin dojrzałości. I dzięki niemu mamy. Niektórzy przeklinają go, a niektórzy, uważaj,
Ach, to klnie. Kto, kto klnie i pali, ten nie ma robali.
nie malowali. Ja.
Tu jest wjazd na Włodarz, kolejny kompleks, ciekawy kompleks. Naj...
Oraz Jawornik też, nie? Tutaj do Jawora też dojeżdżam.
Tak, jak, jak najbardziej Włodarz dla mnie zrobił najlepsze wrażenie z tych trzech takich komercyjnych kompleksów, no ale niekomercyjne też są fajne, jak Gontowa albo Jawornik.
Jawornik. No, przepiękne.
Ekstremalne wejście, fajne dziury. Zobaczcie, jakie piękne budynki i w jakim one są opłakanym stanie. To jest taki wstyd dla tego burmistrza, że to tak...
Potrzeba tutaj inwestycji, ale nie.
Potrzeba inwestycji, wiadomo, ale miasteczko jest naprawdę urokliwe.
Miejsce jest przepiękne.
Jest, jest, jest urokliwe i...
Spokojne, cisze. Ma ten klimat, nie?
Kurczę, no ma ten klimat. No, a my sobie kulturalnie, bez żadnego spijania. Po prostu jedziemy w teren intensywnie, będzie gorąco.
Idziemy w teren.
Mam nadzieję, że nie będzie lało. No.
Co? Pozdróweczka, tak?
Tak, kogo pozdrawiamy, Kikuś?
Powiem tradycyjnie, tak?
Tradycyjnie ekipę całą.
Ekipy. No, to co, zaczynamy od Endriego Znaki, tak?
Ot! Tak, tradycyjnie, Andrew Zaki.
Naszego guru. <laughs> No.
No, nie pracuj, Andrew, za ciężko.
Pozdro Paleo, pozdro kto? Maria Marysienka.
Tak, pozdro Agnieszka. Agnieszka, pozdrawiamy cię.
Agnieszka.
Wypoczywaj nad morzem, korzystaj, korzystaj Z plaży.
Pozdrawiam. Mm. Dokładnie.
Odpoczywajcie.
Pozdrawiam co? Oczywiście Olgę chyba ze Sztokholmu. How?
Tak. Olgę pozdrawiamy, wiadomo.
Niech. How? Dobra, kogo jeszcze?
E, co, Pierona Bytomskiego, Andrzeja i jego Anię.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Tak.
E, ja chcę pozdrowić o mikropodróże po Irlandii.
Pozdrawiam również.
Pozdrawiamy Beata. Także życzymy Ci udanego dnia. Mam nadzieję, że zresztą na wyspie pogoda dopisuje, także też tam pewno intensywnie spędzasz czas.
Pozdrawiam Eryka i Wiktorię, który wczoraj zjechał.
Tak. Ja Juju i Maję, moją siostrę.
No. Pozdro Jula.
Yy, co tam jeszcze? Darka pozdrawiamy, tak, pozdrawiamy Darka.
Tak, tak. Mm.
Andrzeja Kulawą Eksplorację. Z Marcinem zrobili sztolnię.
Mm-hmm.
Andrzej, szacun dla Ciebie za to, że to tak ładnie, pięknie Wam poszło. Mieliśmy się spotkać, ale kurczę, tak intensywnie. My wczoraj mieliśmy w cholerę intensywny dzień.
Podróże za stówę Tomasza też pozdrawiamy.
O, Tomasz, podróże za stówę.
Gdyby. Też.
Szkoda, że Ciebie tutaj z nami nie ma, wariacie. Fajnie było i jeszcze będzie nie raz, zobaczysz.
Mm.
Gdyby... No o tym mamy nadzieję, że tu w ogóle zajedziesz do nas, tak?
No. Po raz kolejny, gdybyśmy kogoś ominęli, to przepraszamy i pozdrawiamy i tak.
To przepraszamy. O, Darek, ziomeczek z Waterford. Pozdro leci. Eee, kogo tu jeszcze? Tak, Janek. Jasiu, kiedyś jak będziesz w Polsce, naprawdę bierz Szona i tutaj wpadnijcie sobie, polatasz sobie nieźle dronem, są piękne widoki, zresztą
O, jak Andrew was oprowadzi na pewno.
no, będzie dobrze.
To co?
To co, my się żegnamy i lecimy sobie dalej, także pozdróweczki.
Miłego dnia.
Tak, nie pracujcie za ciężko, tak jak my.
Tak jak my. <laughs> Ja też, okej, okej.
Ja, no, ja mam urlop, cholera. No.
To co?
Chris Biegunka.
Chrisa poruszył.
Właśnie, Chrisu. Gdzieś ty się szwędasz, widziałem na filmie, jesteś w pięknym klimacie. Piękne góry i tak dalej. Nie, nie oglądałem całego filmu, bo nie mam na to czasu. Sam tutaj cholera intensywnie, także wszystkie jakieś moje misje w gierkach i tak dalej, wszystko stoi. Kiedyś to tam nadrobię, ale nadrobię te wszystkie filmy. No, to co?
To co? To miłego dnia.
Miłego dnia i pozdrawiamy, no.
I do zobaczyska, tak? A ja?
Cześć! <laughs>